Że w październiku roku 2023 wśród 100 konkretów, które doprowadziły obecny rząd do władzy, była zagwarantowana dwukrotna waloryzacja emerytur. Dzisiaj wciąż ta waloryzacja widnieje na liście 100 konkretów, a nie została zrealizowana. Więc zwracam się do pana premiera Donalda Tuska i do całego rządu, że ja taką waloryzację jako prezydent Polski z chęcią bym podpisał, tylko ona nie przeszła, mimo że padła taka obietnica. Ale nie zamierzam, drodzy państwo, także czekać i dlatego dziś się spotkaliśmy. Projekt ustawy Godna emerytura ma właśnie za zadanie sprawić, że prezydent Polski jest głosem emerytek i emerytów. Żądamy, drodzy państwo, w tym projekcie ustawy, proponuję w tym projekcie ustawy podchodzenie do waloryzacji emerytur w sposób i procentowy, i kwotowy.